Cześć wszystkim, przede mną mam naprawdę wspaniały REDMI Turbo 3. Pokażę, jak sprawdzić aktualizację oprogramowania na tym urządzeniu. Więc upewnij się, że masz połączenie z internetem. Możesz użyć Wi-Fi lub danych mobilnych, a teraz przejdźmy do ustawień. Teraz musimy dotknąć moje urządzenie i jak widzicie, jeśli macie oczekujące aktualizacje, zobaczycie ten przełącznik tutaj, te informacje. To jest pierwszy znak, że faktycznie macie aktualizację do pobrania. Więc dotknijmy moje urządzenie i wybierzmy Xiaomi HyperOS. Jak widzicie, wasze urządzenie sprawdzi aktualizację i są dwie sytuacje. Gdy wasze urządzenie znajdzie aktualizację, pokażę Ci informację, jego nazwę, co zostało naprawione, co zostało dodane. Możesz dotknąć Dowiedz się co nowego i po prostu dotknąć Pobierz aktualizację. A drugi scenariusz to taki, w którym Twoje urządzenie jest już aktualne i nie ma nic do pobrania. Oczywiście pokażę Ci również odpowiednie informacje. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę kliknij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.